Cześć, tu Marcin Wytrążek, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj omówię bardzo ważne, bardzo istotne zadanie funkcjonalne, które naprawdę usprawni Twoje ciało. Zapraszam serdecznie. Będę dzisiaj omawiał zadanie, które bardzo usprawni Twoją postawę, Twoje poczucie równowagi, sprawi, że zmniejszy się ryzyko upadku. Będziesz w ogóle mógł sprawdzić, będziesz mogła zbadać, czy jesteś w grupie ryzyka osób narażonych na częstsze upadki, co w przypadku osób starszych jest bardzo niebezpieczne. Jest to też ćwiczenie, które na pewno troszeczkę wspomoże w przypadku dolegliwości bólowych kręgosłupa, bo tutaj postawa ciała silna, mocna, z dobrą kontrolą postawa ciała jest bardzo istotna. Czy jeżeli może jakiś sport uprawiasz, no to też zmniejszenie ryzyka urazu poprzez usprawnienie kończyn dolnych czy kontroli nad kończynami dolnymi jest jak najbardziej wskazane. Wstęp może bardzo górnolotny i brzmi, jakby nie wiadomo jaka tajemnicza technika za chwilę była, jak tajemnicze zadanie się pojawiło, ale nie wiem, czy wiesz, ale nie zmniejsza ryzyka upadku ćwiczenie mięśni, wzmacnianie ich, ćwiczenie przysiadów, ćwiczenie wspinania na palce. Choćbyś nie wiem jak długo ćwiczył, czy jak długo ćwiczyła, to wcale nie zmniejsza Twojego ryzyka upadku podczas lokomocji. A takim ćwiczeniem jest stanie na jednej nodze. Za chwilę zrobimy sobie zarówno test, ocenę co i jak, jak i szereg ćwiczeń związanych ze staniem na jednej nodze, które naprawdę odmienią Twoje życie. 40% naszej lokomocji, czyli chodu, odbywa się na jednej nodze, czyli przez 40% czasu podczas chodu stoimy na jednej nodze, więc na pewno fajnie być sprawnym w tym zakresie i mieć kontrolę nad tym. Więc tego typu ćwiczenie za chwilę sprawi, że ten chód będzie Twój bardziej bezpieczny, będziesz bardziej przygotowany, będziesz bardziej gotowa na to, że jakaś nierówność terenu się pojawi i że Twoje ciało właściwie zareaguje. Ale stanie na jednej nodze to nie jest tylko kwestia chodzenia, to jest kwestia zakładania obuwia, to jest kwestia może wychodzenia z wanny, wychodzenia z prysznica, czyli jest wiele takich sytuacji, w których trzeba stać na jednej nodze, no i fajnie, żeby to było pewne i bezpieczne. Różne są obserwacje, a tych badań jest naprawdę mnóstwo na temat tego, jaka jest norma, ile powinno się normalnie czasu móc stać na jednej nodze. Więc są to wartości około 30 sekund, 40 sekund. Uznaje się, że młoda osoba, nie wiem, 20-30-letnia, powinna bez żadnego problemu 40 sekund stać. Wydaje mi się, że tego typu wartość fajnie też, żeby była obserwowana u osób starszych, bo to, że badania pokazują, że w poszczególnych grupach wiekowych coraz gorzej to wygląda, aż po 80 i 90-latków, którzy potrafią ustać na jednej nodze po parę sekund. Nie brałbym tego za normę, brałbym to za obserwację, jak to wygląda u osób starszych, ponieważ fajnie by było, nawet jeżeli jesteś osobą starszą, ten czas poprawiać i mieć coraz lepszy.
Więc według różnych obserwacji to jest około 30-40 sekund dla osób w wieku, nie wiem, 30 lat, 40 lat i stopniowo te wartości spadają, aż, tak jak wspomniałem, po parę sekund, że 60-letnie osoby mają tam po 15 sekund, 70-letnie po 10 sekund i tak dalej. Niektóre badania pokazują, i tu są fizjoterapeuci zgodni co do tego, że jeżeli ten czas stania na jednej nodze wynosi u Ciebie tylko i wyłącznie 5 sekund albo i mniej, no to jest naprawdę duże ryzyko upadku, że za chwilę gdzieś przy jakimś niepewnym terenie, niepewnej sytuacji, zagapieniu możesz się po prostu przewrócić od tak. Wykonaj sobie test stania na jednej nodze, na jednej jak i na drugiej. Dobrze jest ten test wykonać trzykrotnie, żeby nie było tak, że czasem coś Cię rozproszy i raz już Ci nie wyjdzie, albo przez przypadek uda Ci się uzyskać niezwykłe skupienie, no i wtedy uda Ci się osiągnąć super czas, który nie będzie wiarygodny, więc dobrze by było zmierzyć trzykrotnie ten czas i obliczyć sobie średnią. Teraz jak wykonujemy test, to różnie autorzy to wskazują. Z jednej strony niektórzy mówią o tym, żeby założyć skrzyżowane ręce na klatce piersiowej, inni, że może tak, jeszcze inni, że na biodrach, a jeszcze inni, żeby trzymać wzdłuż tułowia. Myślę, że to nie ma większego znaczenia. Chodzi o to, żeby gdzieś mieć ręce blisko tułowia, żeby nie wspierać się takimi szalkami tutaj w postaci rąk. Natomiast ważnym elementem jest to, że test jest nieudany, czyli próba jest nieudana, kiedy ktoś zaczyna tymi rękoma machać i wywijać. Jeżeli nagle stracisz równowagę i zaczniesz machać rękoma na boki, to test już jest niewiarygodny i należy go przerwać. Teraz druga rzecz. Nie robimy tego testu w żadnych kapciach, w żadnych butach. W ogóle fajna rzecz to dużo czasu spędzać boso, dawać stopom bodźce, dawać im odczuwać podłoże, dawać w ogóle możliwość stopie i mięśniom rozszerzania palców, używania ich tak, jak do tego zostały stworzone, a nie stłoczone i ściśnięte w kapciu, w bucie czy w czymkolwiek, czy nawet w skarpecie. Stąd test wykonujemy bez skarpet, bosa stopa i za chwilę w czasie ćwiczeń i do ćwiczeń to samo. Żadnych skarpet, goła stopa ma czuć podłoże i musi mieć możliwość uczciwej i rzetelnej pracy. Teraz druga noga jest uniesiona tuż przy tej nodze podporowej, nie jakoś bardzo wysoko, w ogóle w żaden bok i tak dalej, więc dosyć naturalnie, swobodnie po prostu podniesiona do góry. I tutaj tak samo, jeżeli podeprzesz się względem tej drugiej nogi, jeżeli dotkniesz podłoża, jeżeli zaczniesz machać tą nogą, no to test też już przerywamy. To jest też kolejny moment, w którym jest czas stop. Teraz przechodzimy do stopy. Tutaj stopa też powinna być w miarę stabilna. Ona oczywiście może delikatnie pracować, gdzieś pewnie u niektórych osób będzie pracowała, natomiast jeżeli już zaczynasz podkurczać palce, zaczynasz mocno palcami wbijać się w podłoże, że one się zarobią białe, jeżeli już będziesz odrywać jakąś krawędź stopy, stawać na palcach i tak dalej, no to tutaj też przerywamy czas.
Dobrze, tyle omawiania. Zaczynamy test, więc ustaw sobie jakiś stoper, zegarek, patrz na sekundnik i postaraj się wytrzymać 30 sekund albo i dłużej, ale najlepiej po prostu uczciwie zmierz ten czas. Więc 3, 2, 1, 0 i zaczynamy. Dobrze jest się skupić na jakimś punkcie przed sobą, stanąć prosto, być wyprostowanym. Tak jak wspomniałem, jak tylko gdzieś tam się noga zachwieje bardzo, stracisz równowagę, to test przerywamy. Jeżeli za bardzo będziesz wciskać stopę, też przerywamy. Więc swobodne stanie, mierzysz swój czas i zrób to trzykrotnie, także na drugą nogę, więc tu też taka sama sytuacja. Jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że jedna z nóg będzie tą mocniejszą, bardziej dominującą u Ciebie, bardziej podporową u Ciebie, co może oznaczać, że fajnie będzie za chwilę ćwiczyć właśnie tą nogę mniej sprawną pod kątem podporu. Więc tu za chwilę może się okazać, że tą drugą nogę trzeba będzie bardziej intensywnie ćwiczyć. Tu kolejny taki aspekt wchodzi. To jest test, który można ocenić, jak wygląda funkcja mięśni pośladkowych średnich. Jeżeli masz natomiast od tej nogi podporowej mięśnie pośladkowe średnie, stabilizatory miednicy osłabione, to ta miednica poleci Ci po prostu w bok. Więc jeżeli to jest tak, że Ci leci noga w bok i nie jesteś w stanie ustać prosto z miednicą równolegle do podłoża, to znaczy, że masz słabe mięśnie pośladkowe średnie. Więc też zauważ, czy jak trzymasz miednicę, trzymasz tą nogę uniesioną, to czy miednica jest równo, czy może jest tak, że po tej nodze, po tej stronie, gdzie jest noga uniesiona, ta miednica opada, no bo to wtedy będzie świadczyło o tym, że te mięśnie pośladkowe średnie są słabe. Mam nadzieję, że rozumiesz, że to nie jest do końca ćwiczenie na ciało. To jest ćwiczenie mózgu, który musi się bardzo skoncentrować i kontrolować poszczególne fragmenty swojego ciała, żeby one się nie zapadały i żeby były trzymane w pionie. I teraz dobra rzecz na początek to jest może ćwiczenie sobie przy krześle albo przy jakiejś szafce. Więc ja może skorzystam z szafki, ale Ty możesz za chwilę skorzystać z krzesła. To jest ćwiczenie, które można wykonywać wielokrotnie, czy ćwiczenia, które można wykonywać wielokrotnie w ciągu dnia. I nie bój się, że przesadzisz, przeciążysz się, bo to nie są tak ekstremalnie jakoś ciężkie ćwiczenia z dźwiganiem ciężaru. Nasze ciało nie doświadcza tyle ruchu, ile doświadczali nasi przodkowie, więc oni kiedyś częściej i więcej tego ruchu mieli i nie martwili się o to, że byli przeciążeni. Więc tutaj nie wpisuj sobie w kalendarz raz dziennie przećwiczę, tylko przy myciu zębów, przy staniu, przy umywalce, przy zlewie, przy robieniu jakiejś czynności i tak dalej. Możesz się w to pobawić. Nawet jeżeli jesteś osobą wykonującą pracę siedzącą, no to zauważ, że teraz coraz częściej są blaty podnoszone, że biurko można mieć wyżej. I tu też jest okazja do tego, żeby część swojej pracy nie tylko nie siedzieć, ale jeszcze spędzić aktywnie. Stąd liczę na to, że za ileś lat osoba, która ma pracę umysłową, pracę przy komputerze, za chwilę stwierdzi, że no, ja pracuję, jestem bardzo aktywny. A jaką ma Pan pracę? No biurową. Bo dotychczas kojarzymy pracę biurową z siedzeniem przy biurku. No mam nadzieję, że to się odmieni na kiedyś, na przyszłość, łącznie pewnie z jakimiś urzędnikami, którym ktoś zafunduje takie stojące biurka i czasami petenta przyjmą na stojąco, a czasami na siedząco, w zależności od tego, w jakiej akurat fazie treningu są. Co jakiś czas po prostu staraj się stać na tej jednej nodze. Może na początek jakieś wsparcie, ale nie trzymaj się kurczowo mocno czegoś. Tak samo można było jakiś kij wziąć. To nie trzymaj się tego kurczowo, tylko niech to będzie takie delikatne wsparcie Twojej postawy ciała. Niech to nie będzie takie kurczowe trzymanie, mocne wspieranie się, chyba że w tak słabej kondycji jesteś, jeśli chodzi o równowagę. Staraj się tylko delikatnie przytrzymać, wesprzeć się, nie wiem, palcami, za chwilę może tylko jednym palcem dać sobie taką asekurację i staraj się i próbuj co jakiś czas, ok, w ogóle, w ogóle, w ogóle, dobra, znowu się przytrzymam i tak dalej. Tak, żeby trenować się w tym staniu na jednej nodze. Zmieniaj te nogi, czyli chwilę poćwicz na jednej nodze, chwilę poćwicz na drugiej, wesprzyj się i naprawdę korzystaj z tego, ile tylko się da, jak często się da. Więc jak będziesz w jakiejś sytuacji, nie wiem, w sklepie, to tak samo możesz stanąć przy kasie, oprzeć się przy kasie, możesz nieznacznie jedną nogę unieść, nawet nikt nie zaobserwuje i nie zauważy, że ta noga jest uniesiona. Czy w jakiejś sytuacji gdzieś tam stoisz, to możesz też stań na jednej nodze, wesprzyj się delikatnie o ścianę, tu lekko ręka na ścianę, też może nikt nie dostrzec, że ta druga noga jest uniesiona. Może drobne krążenia biodrami, bardzo drobne dla rozluźnienia, jeżeli teraz aktualnie ze mną ćwiczysz. I przechodzimy do kolejnego wariantu, który będzie można ćwiczyć, który jest niezwykle przydatny, żeby nie mieć poczucia, że to jest tylko takie sztuczne ćwiczenie stania na jednej nodze. Aczkolwiek uwierz mi, stanie na jednej nodze jest bardzo wiarygodnym testem i przekłada się na wiele rzeczy. Stąd jeżeli w tym teście się doskonalisz i w tym ćwiczeniu się doskonalisz i idzie Ci coraz sprawniej, to uwierz mi, te inne rzeczy jak chodzenie też będą wyglądały lepiej i będą wyglądały bezpieczniej. Oczywiście ważna rzecz, to nie ćwiczymy na jakiejś zgiętej nodze, w pochyleniu, w przygarbieniu i tak dalej, tylko tu cały czas myślimy o wyciągnięciu się w górę. Przypominamy sobie, jak to było w zerówce, w przedszkolu. Woreczek z grochem się kładło na głowę, ładna, prosta sylwetka i stoimy na tej nodze. I teraz to, co będziemy robili, to będziemy robili drobne wymachy, tak jakbyśmy chodzili. Czyli też stoimy na jednej nodze i są drobne ruchy do przodu, do tyłu. Jest to bardziej urozmaicone ćwiczenie, bo mózg musi pracować nie tylko nad tym, żeby trzymać tę równowagę, ale jednocześnie nad ruchami do przodu i do tyłu. I dokładamy do tego jeszcze ruch rąk, naprzemienny taki, jak jest w czasie chodu, jaki powinien być w czasie chodu, czyli jeżeli idzie prawa noga, to lewa ręka idzie do przodu, jest lekka rotacja i troszeczkę miednicy, choć tutaj nie za dużo, bo ta noga stoi w miejscu, i rotacja obręczy barkowej. Więc patrz do przodu i wykonaj ileś takich ruchów.
W granicach swoich możliwości. Czyli jeżeli możesz tak przez 30 sekund, bo tyle Ci wyszło w teście, no to możesz ćwiczyć 30 sekund. Jeżeli w Twojej sytuacji to jest tylko 5 sekund, no to po prostu stań na tej jednej nodze na 5 sekund, pomachaj, postaraj się jak najstabilniej przez 5 sekund, odpocznij. I znowu. Parę ruchów, parę ruchów, postaraj się wytrzymać tyle, ile się da. Nie stawiaj na czas, czyli nie staraj się na siłę wygrać tego testu, sprawić, że osiągnę najlepszy wynik, tylko skup się raczej na jakości. Pobaw się tym może szybkością tego ruchu, może powolnością tego ruchu, czyli spowolnij ten ruch jak najbardziej, żeby zobaczyć, jak w zwolnionym tempie te mięśnie pracują. Tu można się bawić też różnymi kwestiami, może uniesieniem nogi wyżej, czyli postaraj się stanąć bardziej jak bocian, unieść nogę wyżej i tu można różne rzeczy robić, można dokładać opór, czyli na przykład naprzemienny opór, czyli przyłożyć rękę, hop, podtrzymać ileś, przyłożyć opór, podtrzymać ileś, przyłożyć opór. Można się tym bawić. Ja lubię się bawić ćwiczeniami, więc jeżeli ktoś mówi, że trzeba 10 powtórzeń i za każdym razem to musi być ta ręka, a zmień sobie pod koniec tego ruchu rękę. Baw się troszeczkę tym tak spontanicznie, więc z jednej strony zadanie polega na tym, żeby wyżej nogę unieść, z drugiej strony, żeby może troszeczkę oporu dołożyć, czyli tak, żeby być bardziej stabilnym w takiej pozycji. Przy uniesieniu takiej nogi można się też bawić jakimiś rotacjami, czyli skrętami, że już Twoje ciało będzie musiało reagować na jakieś zaburzenia, czyli noga jest uniesiona, a Ty w tym czasie nogę musisz trzymać prosto, miednicę musisz trzymać prosto, a tutaj zachodzi rotacja tułowia. W czasie chodu też, w czasie marszu też zachodzi rotacja tułowia. Noga uniesiona i powolutku skręty w jedną, skręty w drugą, skręty w jedną, skręty w drugą, skręty w jedną, skręty w drugą. Powoli zbliżamy się do końca, możesz też się bawić jakimiś nierównościami, czyli podłóż może jakąś poduszkę pod nogę i postaraj się też, czy to ćwiczenia stania na jednej nodze, takie spokojne, można być w miarę statyczne, choć trudno powiedzieć, czy to jest statyczne, skoro tutaj tak naprawdę drobne ruchy cały czas zachodzą. To jest może z perspektywy makro, z daleka się wydaje, to jest statyczne, natomiast tak naprawdę ciało cały czas pracuje nad tym, żeby nie wypaść z tego ruchu, więc to nie do końca jest statyka. Jakieś nierówne podłoże, więc też trenuj stopę na, nie wiem, poduszce, może jakimś ręczniku, może czasami coś bardziej krzywego sobie stwórz, jakąś taką imitację podłoża tego, co jest na podwórzu Tu też myślę bardzo ważna rzecz, trenowanie na nierównościach różnych, z racji tego, że bardzo często różnego rodzaju betony, chodniki są bardzo płaskie i właśnie rozleniwiają narząd ruchu. Sprawiają, że on nie ma żadnych wymagań. Mięśnie, układ nerwowy się odzwyczajają od nierówności, no a jednak co jakiś czas jakieś nierówności terenu się pojawiają. Więc dobrze jest co jakiś czas majstrować przy podłożu do ćwiczenia, aż być może po jakąś poduszkę sensomotoryczną, która się bardzo chwieje, żeby troszeczkę zmieniać to, na czym stoimy, żeby było ciut trudniej. I na koniec takie zabawne zadanie, ale jak już wspomniałem o rozruszaniu umysłu, o pracy mózgu, to żeby oprócz tego, że czasami sobie stoisz na jednej nodze, dołożyć czy dokładać różne elementy, tak jak ja przed chwilą dołożyłem. To mi kiedyś pokazała koleżanka, też fizjoterapeutka, pracująca z osobami starszymi, podając to jako bardzo fajne ćwiczenie na głowę właśnie, na to, żeby tutaj też sprawność została zachowana, żeby też jakieś wyzwania stawiać, a nie tylko odtwórczo pewne rzeczy wykonywać. Więc stajemy na jednej nodze, noga jest uniesiona. Teraz prawa ręka kręci na brzuchu kółka, a lewa ręka uderza do głowę góra-dół. Bardzo delikatnie oczywiście, chodzi o to, że te ręce robią coś innego. Jak będziesz zaczynać to robić, to będziesz mieć taką chęć, żeby kręcić na brzuchu i kręcić nad głową, a tu nie. Tu stoimy na jednej nodze, czyli to już jest zadanie, które tutaj praktykujemy i tutaj są rozpraszacze. Tu kółka, a tu się jeszcze trzeba skupić na tym, że tu nie ma kółek, tu jest ręka góra-dół. I jeszcze, żeby utrudnić zadanie, albo żeby jeszcze umysłowi dołożyć troszeczkę, to można sobie liczyć na przykład od 100 do tyłu. 100, 99, 98, 97, 96, 95, 94 i tak dalej. Więc trzeba się naprawdę na paru rzeczach skupić. To było trochę żartobliwe zadanie, to na końcu, ale myślę, że bardzo sensowne i bardzo fajne, właśnie żeby ciało reagowało w różnych sytuacjach. Jeżeli jesteś sportowcem, jesteś młodszą osobą, no to tutaj możesz dołożyć do tego typu rzeczy bardziej dynamiczne ruchy, jakieś odbicia, podbicia, nie wiem, może kopnięcia jakieś, może rzucać sobie piłką względem ściany, może sobie podrzucać piłkę. No właśnie chodzi o to, żeby funkcja podporu nie była tylko taką funkcją bardzo zarezerwowaną dla stania na jednej nodze, tylko żeby ona była związana z różnymi czynnościami, więc dla osób bardziej aktywnych no zachęcam sobie rozszerzyć o jeszcze jakieś dodatkowe elementy. Łapka w górę, jeżeli pomocny materiał, napisz proszę komentarz, o, mile widziane może wartości czasowe, zobaczymy, ile się udało ustać, aczkolwiek to nie konkurs. Może tak być i pewnie zaobserwujesz, daj znać w komentarzu, czy jest tak, że ta jedna noga jest troszeczkę gorsza. Moją podporową jest lewa i ona jest stabilniejsza, mocniejsza, tu się czuję bardzo pewny.
Tutaj, no, jeśli chodzi o tą nogę, jest troszeczkę mniej pewnie. Nie jest najgorzej ze mną. Trochę już sobie to przećwiczyłem, chociaż bywały gorsze momenty, jeśli chodzi o stanie na jednej nodze. I to jest gdzieś stabilne. Bez dwóch zdań, proszę napisz jakieś uwagi co do tego, jak to widzisz, jak Tobie może ktoś to przedstawiał, co wiesz na temat stania na jednej nodze. Na pewno jest to ważny element uspokojenia, też wyciszenia umysłu i koncentracji. Stąd jeżeli jesteś rozchwiany emocjonalnie akurat, nie wiem, wkurzony, zamyślony nad czymś i tak dalej, niespokojny, no to ciężko Ci będzie stać na jednej nodze. Więc tutaj też to może być fajne ćwiczenie, takie uspokajające, wyciszające, bo żeby ustać spokojnie na jednej nodze, trzeba być spokojnym. Stąd, żeby to zadanie wypełnić, trzeba uspokoić umysł. I z drugiej strony nie dziw się, jeżeli masz z jakiegoś powodu natłok myśli, zdenerwowanie i tak dalej, że to stanie na jednej nodze średnio wychodzi. Na koniec oczywiście prośba o subskrypcję mojego kanału. Staram się regularnie nagrywać takie materiały motywujące, pobudzające do działania, odświeżające. Temat stania na jednej nodze znany jest prawdopodobnie Wam od przedszkola. No, ale to już było w przedszkolu, więc na pewno w liceum tego nie trzeba było ćwiczyć, na studiach nie i tak dalej. A wydaje mi się, że jak tego typu ćwiczenia są podawane w przedszkolu, gdzie bawimy się w bociana i tak dalej, no to fajnie by było to ćwiczyć do późnej, późnej starości, aż do 100 lat i może i dłużej. No bo funkcja stania na jednej nodze jest potrzebna chyba szczególnie osobom starszym, żeby unikać upadków. A z drugiej strony badania pokazują właśnie, że z wiekiem, ja tutaj dokładam swoje przemyślenie, funkcja niećwiczona zaczyna się pogarszać. No dobra, to tyle na dziś. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.